Już do ciebie. Taki powiczu.
A do kogo mam tepać?
Ej, knokaj tego synka od terenu.
Tepaj werku przez dwa U.
Tepaj chcę wydech.
Przez dwa U tepaj.
Dawaj go, to jest jakiś.
Nie wiem, ta muzyka mi zagłusza, tepłem.
Werku przez 2U.
Ja mu nie ufam, bo to amen.
Ej, to napisz, dobra, napisz, bo nie wiem, ja nie słyszę.
No V, R, Q, U, U, kurwa.
Tepaj przez KPS.
Tepaj.
Weź ten mikrofon, chłop.
Tepaj.
Jakby tep, to bym się śmiał, nie?
Weź ten mikrofon za komuny wyjeb.
Ej, ty pomożecie mi?
Ma za komuny to ty kurwa czyku pracowałeś
TP.
Jak będzie ustawka, to możemy iść.
dalej w tym kurwa twoim warsztacie, frajerze jebany.
Musiała?
No.
No ja tu jestem już, tepa 600V.
Zapiszcie nas na ustawkę.
Uciekaj.
No nie uciekaj, bijemy się, ja tu jestem.
Ale nie mówię do geniusza, kurwa.
Co tu Te!
Ty się tepnąłeś?
Ej, czemu kurwa on nie... Gdzie ty mnie tepłeś, kurwa?
Weź to sklipuj. Weź to sklipuj ktoś.
Te!
Idiota.
To jest cierpem.
Kurwa, co tu... No! A ja stoję i się patrzę na wok, kurwa. O kurwa, te, bo ja mam geja, kurwa, pięciu mnie goni.
Daj PP.
PP daj, daj PP.
Szukamy go, dawać, dawać, szukamy go.
Szybko, kurwa, bo jest pizda mocna.
Dawać go, szukamy.
Ten idiota tepnął do nich.
No mów, pytał się, kurwa, jak nie mi gadacie werku.
Szukajcie go, dawać.
Na
Kurwa.
Ahmed?
TikToku widziałem to.
Jaki kurwa debil.